5 złotych, 2 srebrne i 5 brązowych, łącznie 12 medali zdobyli zawodnicy OSTO podczas 9. Świętokrzyskiej Olimpiady Taekwondo. W imprezie, którą zorganizowano 8 grudnia, wzięło udział 200 młodych taekwondoków z 16 klubów.
Wystawiliśmy 14 zawodników, ale głównie pod kątem zabawowym, tak, takich początkujących zawodników, żeby rozwijali się w pierwszym kroku w taekwondo. Jesteśmy jedynym klubem, jeżeli chodzi o Nadarzyn, z konkurencją taekwondo. Trenuje u nas w klubie 55 osób na dzień dzisiejszy. To ciągnie młodzież w takim wieku 9, 8, 10, 15 lat, a tak naprawdę można trenować i w każdym wieku, bo trenują też u nas i tatusiowie.
Rywalizowano w czterech kategoriach: dzieci, młodzik, kadet i junior. Ostrowiecka hala okazuje się szczęśliwym miejscem dla Wiktora Krystosiaka. Zawodnik klubu sportowego TAE zwyciężył w kategorii do 57 kg kadetów. W finale pokonał Błażeja Sochę, a we wcześniejszym pojedynku rozprawił się z Wojciechem Przewłoką.
To była dosyć łatwa walka. Bawiłem się dosyć, chciałem jakieś kryć obrotówki. Było trochę tego za dużo. Mogłem dużo szybciej to wygrać, ale jestem zadowolony, że udało mi się wygrać. Uwielbiam tą salę, bo dzięki niej dostałem się na moje pierwsze Mistrzostwa Polski. Mam z nią super wspomnienia. Organizacja jest bardzo dobra, bo wszystko jest na bardzo dobrym poziomie i nie ma się do czego przyczepić.
Dużo emocji wzbudziły zmagania najmłodszych w konkurencjach sprawnościowych. Uczestnicy wykonali kopnięcie dosiężne z wyskoku, mieli do pokonania tor przeszkód. Była też konkurencja szybkościowa, czyli kopnięcia na worek.
W ostatnim czasie obserwuję to, że dzieci jednak niechętnie rywalizują, a tutaj udało nam się zgromadzić właściwie od 5. roku życia dzieci i to jest bardzo, bardzo ważne, żeby one się mierzyły też ze swoimi umiejętnościami, ze swoimi słabościami, ale też spotykali się ze sobą i wymieniali te doświadczenia, bo poza tym, że rywalizują, to się świetnie ze sobą tutaj też bawią.
W 2025 roku Ostrowieckie Stowarzyszenie Taekwondo Olimpijskiego OSTO będzie obchodzić jubileusz dziesięciolecia działalności. Wydaje się, że w tak wyjątkowym roku kolejna edycja Świętokrzyskiej Olimpiady Taekwondo nie może się nie odbyć.
Jeżeli zdrowie i warunki ogólnie pozwolą, a raczej i gmina, i powiat, i województwo nam sprzyja, mamy zaangażowaną grupę też współpracowników, rodziców, więc liczę na to, że 10. Świętokrzyska Olimpiada Taekwondo w przyszłym roku również się odbędzie.
Za chwilę rozpocznie się przerwa świąteczno-noworoczna. Dla młodych taekwondoków z Ostrowca Świętokrzyskiego będzie to możliwość spędzenia czasu w gronie najbliższych. Z pewnością pozwoli im to naładować baterie, bo w przyszłym roku czekają ich kolejne wyzwania.